Teraz przedstawimy, jak należy korzystać z e-katalogu Miejskiej Biblioteki Publicznej w Żorach. Aby wyszukać potrzebną książkę albo inny rodzaj zbiorów, należy wybrać ze strony głównej biblioteki okienko E-katalog w górnej części strony. Po przejściu na podstronę ukazuje nam się katalog zbiorów Miejskiej Biblioteki Publicznej Żory. Jeżeli chcemy przeszukać bazę zbiorów, z okienka katalogu u dołu strony wybierz katalog zbiorów. Jeśli poszukujesz informacji na temat artykułów i książek o Żorach i Żorzanach, z okienka katalogu u dołu strony wybierz Bibliografia regionalna. Jeśli szukasz artykułów na temat związanych z pedagogiką, psychologią, socjologią, polityką społeczną, terapeutyką, promocją zdrowia, z okienka Katalog wybierz Kartoteka zagadnieniowa. Jeśli zaznaczyłeś odpowiednią kategorię, możesz teraz wybrać odpowiednie kryterium. Najczęściej stosowane jest autor, tytuł, hasło przedmiotowe, czyli słowo kluczowe. Po wypełnieniu odpowiednich kryteriów wybierz rodzaj informacji, jaką chcesz uzyskać. W okienku Format wymieniono różne rodzaje informacji. Opis katalogowy, czyli podstawowe informacje o książce, format techniczny, szczegółowe informacje o książce i zamawianie i rezerwowanie, czyli podstawowe informacje o książce, jej rozmieszczeniu i dostępności. W odpowiednim miejscu należy wpisać wyszukiwaną pozycję. Dokonany wybór potwierdzamy klawiszem Szukaj lub Enter na klawiaturze. Aby wyszukać kolejną pozycję, należy w prawym górnym rogu strony wybrać Wyszukiwanie lub Nowe zapytanie. Jeżeli chcesz szukać według rodzajów zbiorów nośnika, to kliknij zakładkę Dodaj kryterium, a następnie Typ rekordu i wybierz z listy to, czego szukasz. Na przykład, jeśli szukasz audiobooków, wybierz typ rekordu Książka mówiona płyta CD. Kliknij Szukaj i otworzy się lista audiobooków. Uwaga! W prezentowanych opisach widnieją słowa wyszczególnione podkreśleniem. Kliknięcie na nie powoduje wyświetlenie innych książek w opisie, których to słowo istnieje. Dziękujemy za uwagę.